Hej, witajcie w dzisiejszym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam szybciutko, gdzie są klucze właśnie w tym nowym Nexusie. Postaram się Wam wrzucić to jeszcze dziś albo jutro z rana, czyli jakby jeśli oglądacie to dziś, no nie wiem, nieważne, ja to nagrywam w każdym bądź razie 19 maja, ale nie wiem, czy to nie wrzucę jutro rano, czyli 20. No ale nieważne, nieważne, bez dalszego przedłużania, szybciutko Wam pokazuję. Więc na początku jak macie tutaj ten jakby budynek z rybami i tutaj w środku jest taki basen, no to właśnie tutaj mamy ten basen i jest takie jedno koło ratunkowe. No i sobie do niego szybciutko wchodzimy, pyk, idziemy w ten bok i mamy tu czerwony klucz. To akurat był mega łatwy kluczyk, chyba najłatwiejszy, lub może jeszcze jest jakiś łatwiejszy. Tak, jeszcze jest tutaj łatwy, blisko akurat. Tutaj jest Dex McFly. Tu musicie postawić spray pomniejszający. Ja mam tutaj 16. O Jezus Maria, to nie jest spray pomniejszający, ja mam 62 spray. No i sobie dajemy właśnie spray zmniejszający. Tu mamy taką jakby, wchodzimy między takie jakby taką ławeczkę a tą ścianą. No i wchodzimy, tutaj mamy taką lukę między górą i tym, jakby takie wiecie, na ukos i właśnie tutaj spadaliśmy po takich schodkach i podnosimy fioletowy kluczyk. No i ja sobie tu wchodzę oczywiście do portalu. Możecie poprosić kogoś o właśnie spray pomniejszający, jeśli nie macie. Na pewno ktoś się znajdzie, kto Wam może dać. No i dobra, jak już takie coś mamy, no to teraz przechodzimy do dość ciężkiego w sumie jakby klucza. Chyba najcięższego, szczerze powiem. No i jak tu mamy właśnie taką jakby portal do bitew oraz tu mamy ten sklep Penny Pandory, to za tym musimy wejść i mamy fioletową bramę. I tak, już Wam mówię, wchodzimy chyba, jeśli się nie mylę, tak, tutaj, tak. Wchodzimy do portalu, jeśli się nie mylę, nie pomyliłam. Tak, dokładnie, wchodzimy do portalu i później wchodzimy do tej wody, ale posłuchajcie, zanim wejdziecie do tej wody, właśnie, musicie sobie tak wziąć spray pomniejszający oraz ja sobie biorę dysk, ale oczywiście jeśli wy nie chcecie, jakby nie macie VIP-a, to możecie sobie wziąć na przykład grawitację lub kogoś poprosić po prostu właśnie o grawitację lub na przykład ktoś Wam da na przykład tą skrzynię dysków. Okej, no nieważne. Ja akurat sobie wzięłam dysk, bez dysku też się podobno da, no ale no nieważne. Z dyskiem jest o wiele łatwiej. No i bierzemy sobie spray pomniejszający, no i lecimy. Nie możemy tutaj dotknąć, nie wiem, czy mi się to uda, bo jest to dość ciężki akurat moment, ale szybciutko muszę się pośpieszyć, bo zaraz mi się kończy. W ogóle mega mi się ciężko leci z tymi takimi, wiecie, No, o, patrzcie, dobra, laserami jakby od tych butów. I patrzcie, i tu musicie bardzo uważać przy tej ścianie, bo tam jest, patrzcie, taka luka, patrzcie, widzicie tam? Musicie teraz się tak, bo to poleci do was. O, udało mi się, ja serio nie wierzę, że mi się to udało, to jest pierwszy raz, kiedy mi się to udało, bo jakby ja już tu byłam, no może drugi, no bo byłam tutaj już raz, ale właśnie nie podnosiłam jeszcze tajemnicy. No i sobie szybciutko wychodzimy. No i ja sobie na przykład, może mi się uda przetrwać jakby tak, żeby dalej mieć ten spray pomniejszający. I później tu mamy taką drabinkę i jest woda obok właśnie tego, z czego wyjdziemy. No i tutaj jest właśnie taki jakby czarny moment. O ja, nie udało mi się. No i wchodzimy sobie tutaj jest bok, ale chyba właśnie nie jestem pewna, ale chyba właśnie tam już jest potrzebny spray pomniejszający. Nie jestem pewna, ale spróbujmy po prostu ze sprayem, to sprawdzimy, czy ze sprayem działa, ale chyba tak. Wow. Dobra, udało mi się, tu jest taka luka, musicie w nią wejść po prostu. Myślę, że chyba bez sprayu też się da, nie wiem. Później właśnie jak macie jeszcze spray pomniejszający, ja mam jeszcze chwilę, to tutaj wchodzimy w środkową, tak jakby środkowy taki trójkąt i lecimy. Muszę teraz się skupić, bo tu jest wszystko tak. I się nie pomyliłam, że w środkowy. O, dobra, i do góry trochę musicie chyba. I słuchajcie, to jest bardzo ważne, żebyście nie wchodzili do tego teleportu. Właśnie nie wiem, czy tutaj jeszcze będę mogła mieć, ale no nie wiem, że nie wchodzicie do tego teleportu, po prostu wchodzicie jakby za tą czarną ścianę. I tu mamy drabinę. Ja sobie po tej drabinie szybciutko wchodzę. Wchodzimy. Ja sobie tutaj, aha, tutaj trzeba po tym. I zobaczcie, tutaj mamy takie ognie, a pod tym mamy tajemnicę. I jeśli zdobyliście, mam nadzieję, że Wam pomogłam i że zdobyliście tajemnicę. No i co? Dzięki Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam pomogłam, tak jak już mówiłam. Mi się udało, piszcie w komentarzu, czy Wam się udało zdobyć tajemnicę. No i co? Dzięki Wam za oglądanie i pa!